Szanowni Państwo, w ostatnich dniach na łamach łódzkich mediów i pisanych, i słuchanych, czyli i w gazetach, i w radio, mogliśmy zapoznać się z wypowiedziami przedstawicieli związków zawodowych, niektórych związków zawodowych łódzkiego MPK, które pomimo ogłoszonej pandemii i pomimo zagrożenia życia w związku z koronawirusem zapowiadają strajki w maju, jeżeli zarząd spółki nie spełni ich żądań finansowych. Ja tylko chciałem przypomnieć, że tego typu działania, nawet w momencie, kiedy zatrzymamy wzrost zakażeń, są niezgodne z prawem. Uzyskałem potwierdzenie prawników na ten temat i mogę dzisiaj powiedzieć, że tego typu działania będą szkodziły i firmie, jak również mogą narazić związki zawodowe i osoby biorące udział w tego typu akcjach na poważne konsekwencje prawne. Szanując to, co robią do dzisiaj pracownicy MPK, kierowcy autobusów, kierowcy tramwajów oraz wszystkie osoby pracujące w poszczególnych bazach, skierujemy dzisiaj pismo do pana Piotra Dudy, przewodniczącego Komisji Krajowej NSZZ Solidarność, w której zwracamy się bezpośrednio do przełożonego tego związku w MPK oraz mam nadzieję, że również pan przewodniczący zapozna się z tym pismem i pomimo tego, że od kilku dni, czy też kilku tygodni trudno zauważyć go w mediach, aby reagował na tą trudną sytuację w kraju, zwrócił uwagę swoim kolegom czy też przewodniczącym poszczególnych okręgów, że żyjemy w zupełnie innej rzeczywistości i podejmowania tego typu akcji, które mogą grozić życiu, mogą doprowadzić do upadku niektórych spółek, nie są w tym momencie konieczne i nie doprowadzają do tego, aby poprawić funkcjonowanie spółki. Dzisiaj nasze miasto boryka się z ogromnymi problemami finansowymi. Podejmujemy cięcia budżetowe, aby zachować płynność. Przypomnę, że sam MPK dziennie traci około 120 tysięcy złotych z niesprzedanych biletów jednorazowych, które do tej pory były w ciągłym obiegu. Jeżeli dołożymy do tego jeszcze środki finansowe, które były wyłożone na zakup preparatów i środków ochronnych dla pracowników łódzkiego MPK, robi się z tego ogromna suma. Na dzisiaj możemy powiedzieć, że dodatkowe 10 milionów straty, które już są po stronie MPK, nie są to ostateczne efekty panującej w tej chwili pandemii i panującej w tej chwili ograniczeniu chociażby w ruchu środków komunikacji miejskiej. Dlatego po raz kolejny apeluję z tego punktu, z naszego miasta, jako przewodniczący Komisji Transportu i Ruchu Drogowego, do przewodniczących wszystkich centrali związkowych. To pismo, które kieruję do Piotra Dudy, skierujemy również do przewodniczących związków zawodowych OPZZ oraz Forum Związków Zawodowych, z nadzieją na to, że wezmą pod uwagę naszą prośbę, naszą sugestię i w tym trudnym okresie będą razem z nami, nie tylko z rządem, ale i z samorządem, aby wspierać nas w tej trudnej działalności.